Pandemia nieco okroiła repertuar ośrodków kultury, ale na wszystko można znaleźć rozwiązanie. Takie bowiem znalazła dyrekcja i pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury w Luzinie. To jeden z ośrodków, który jeszcze w czasie trwania rygorystycznych obostrzeń bardzo szybko realizował zajęcia online.
Gminny Ośrodek Kultury w Luzinie faktycznie od samego początku przeszedł w stronę internetu, organizując akcję Nie damy się kultura w Twoim domu, która nomen omen spotkała się z zainteresowaniem ponad 130 tysięcy odbiorców. Wyprodukowała 170 filmów, a w jej udziale wzięło prawie 40 instytucji.
Jednak na zajęciach poprzez internet się nie skończyło. Teraz mieszkańcy Luzina i goście mogą obcować ze sztuką nawet podczas robienia zakupów czy korzystania z siłowni, bowiem w Centrum Handlowym Galeria Luzino do końca wakacji można podziwiać różne wernisaże zorganizowane przez Gminny Ośrodek Kultury.
Art Gok Galeria Luzino. Cykl wystawienniczy powodowany przez Gminny Ośrodek Kultury w Luzinie we współpracy z Galerią Luzino, czyli de facto galeria stała się galerią tym razem wystawienniczą. Uzyskaliśmy na 2 miesiące przy tej współpracy pomieszczenie, które zaadoptowaliśmy właśnie wystawienniczo. I pierwszy wernisaż odbył się 8 lipca. Wernisaż prac pana Mariana Mielewczyka. I muszę tutaj przyznać, że spotkał się z ogromnym zainteresowaniem.
Każda z wystaw poprzedzona jest wernisażem, podczas którego można osobiście porozmawiać z artystami. Spotkania są okraszane klasyczną muzyką na żywo odegraną na wiolonczeli przez Monikę Top. Każdy wernisaż odbywa się co 2 tygodnie w środy.
Kolejnym wernisażem, który odbywa się 22 lipca, to jest wernisaż prac zbiorowych, między innymi luzińska rzeźbiarka pani Łucja Włodek-Jabłońska, pan Malotki, i tutaj naprawdę zwracam uwagę na Małgorzatę Kotłowską, a wszystko zostanie uzupełnione pracami malarskimi pani Wiesławy Pałasz. Tak jak wspomniałem, sam wernisaż odbędzie się 22 lipca, natomiast później przez kolejne 2 tygodnie prace te można oglądać. Kolejnym wernisażem 2 tygodnie później będzie wernisaż prac fotograficznych. Tutaj autorami, do których zaprosiliśmy i przyjęli nasze zaproszenie, jest Karolina Tylki i Reiner Matar. Pani Karolina zafascynowana kulturą hinduską i zafascynowana fotografią i te fascynacje spotykają się między innymi właśnie w przestrzeni Art Gok Galeria Luzino, gdzie mamy zarówno przepiękne fotografie, ale przede wszystkim właśnie osadzone w tej kulturze hinduskiej. Pan Reiner Matar, swoją drogą znakomity instruktor gitary w Gminnym Ośrodku Kultury w Luzinie. Tutaj raczej fascynacja idzie w stronę przyrody.
Wystawą kończącą cykl Art Gok Galeria Luzino są zbiorowe prace członków Stowarzyszenia Inicjatyw Obywatelskich Pro Bono. Luzińskie wernisaże to nie jedyna inicjatywa. Już 15 sierpnia zaplanowano koncert muzyki klasycznej.
Koncert klasycznie muzycznie to jest koncert szykowany na 15 października.
Który zostanie odegrany w dosyć specyficzny sposób, ponieważ jak wiemy, Luzino tworzy taką nieckę, tak? To jest pradolina rzeki Łeby i Redy, a my stworzymy z Luzina wielką muszlę koncertową, ano w ten sposób, że sam koncert faktycznie odbędzie się w Arboretum Luzińskim, gdzie zostanie przepiękna muzyka klasyczna odegrana przez profesjonalistów. Wszystko będzie od razu transmitowane online, na żywo, nie tylko streamingowo, ale również na kilka punktów w Luzinie, w których znajdą się głośniki sceniczne.
Wszelkie informacje są dostępne na stronie www.gok.luzino.eu.